Choć do Halloween droga daleka, to już dzisiaj postanowiłem na kanale wyciągnąć z szafy kilku giereczkowych zombiaków, robiąc dla was film, który od dłuższego czasu chodził mi po głowie. Materiał, w którym zabawimy się w retro archeologów i wspólnie powspominamy gatunki gier, które kiedyś były bardzo popularne, a które z najróżniejszych powodów na przestrzeni lat niemal całkowicie wymarły. I co więcej, takie, za którymi sam najbardziej tęsknię. Przypomnimy sobie ich najważniejszych przedstawicieli, wspomnimy złote czasy i zastanowimy się nad przyczynami upadku. Gotowi? To lećmy z materiałem. Zanim jednak przejdziemy do clou dzisiejszego programu, to jeszcze tylko parę słów wyjaśnienia na początek. Po pierwsze, to czy gatunki albo podgatunki gier, o których będę dzisiaj mówił, rzeczywiście wymarły, jest mocno umowne i w dużej mierze opiera się na moim subiektywnym zdaniu i obserwacji dzisiejszego rynku, która niekoniecznie przecież musi być tożsama z waszą. Za kryteria przyjąłem sobie zestawienie liczby pojawiających się na rynku tytułów i zainteresowanie, jakie wzbudzały konkretne typy gier w swoich złotych czasach, wobec tego, z czym mamy do czynienia dzisiaj, kiedy to często w ramach danego gatunku pojawiają się jakieś pojedyncze produkcje, a jeśli jest ich więcej, to pozostają raczej poza mainstreamowym nurtem. No i sprawa druga, nieco wyprzedzając możliwe pytania i zażalenia, nie spodziewajcie się tutaj przygodówek point and click czy RTS-ów, które często pojawiają się w tego typu materiałach, bo ja wcale nie uważam tych gatunków za wymarłe, mimo że daleko im rzecz jasna do dawnej świetności. No ale to może temat na osobny materiał. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jest jasne, lećmy więc z tematem. Polecimy sobie alfabetycznie, co tak się składa, automatycznie na początku stawia jeden z moich najukochańszych gatunków gier, a mianowicie klasyczne pierwszoosobowe dungeon crawlery. Gatunek na PC-tach obecny niemal od początku, który zainspirował nieprzebrane rzesze późniejszych komputerowych RPGów, w dużej mierze przyczyniając się choćby do ukształtowania się ich japońskiej odmiany. Założenia były bardzo proste, świat raczej fantasy, dostajecie postać lub grupę postaci i przedzierając się przez widziane własnymi oczami lochy, eksplorujecie otoczenie i rozwijacie bohaterów, po drodze walcząc z potworami i rozwiązując rozliczne zagadki. Gatunek mocno ewoluował od bardzo prostych form tekstowo-graficznych, znanych choćby z kultowego Wizardry, gdzie elementy labiryntu stanowiły przesuwające się pionowe i poziome kreski, po przepiękne pixel artowe produkcje jak choćby Anvil of Dawn, czy robiący na premierę ogromne wrażenie Stonekeep, które to właśnie możecie podziwiać na ekranie. Zresztą postępujące zmiany dotykały nie tylko warstwy wizualnej, ale też choćby scenografii, przy okazji wyjścia z lochów na powierzchnię, mechanik rozwoju postaci, interfejsu czy przede wszystkim walki. Ta w początkowych stadiach odbywała się w turach, w ramach których po kolei wydawaliśmy rozkazy swoim podkomendnym, żeby pod koniec lat 80.
Przy okazji Dungeon Mastera przejść w tryb czasu rzeczywistego. Choć i tu zdarzały się różne wariacje, jak na przykład walka w rzucie izometrycznym w serii Realms of Arkania, czy choćby potrzeba kreślenia myszką tajemnych znaków, czy poruszania ją jak mieczem w przypadku The Elder Scrolls Daggerfall. Jednym słowem gatunek przepotężny, przebogaty, zarówno jeśli chodzi o przedstawione światy, rozwiązania czy wykorzystane technologie, który mniej więcej w połowie lat 90. święcił absolutne triumfy, a liczba wydawanych gier tego typu przechodziła ludzkie pojęcie. Wystarczy przecież do już wspomnianych marek dorzucić takie tytuły jak Might and Magic, Ishar, Ultima Underworld, Eye of the Beholder, The Bard's Tale, Lands of Lore, Dungeon Hack, Blood Witch, czy choćby amigowe Black Crypt. I tak dalej, i tak dalej. No masa tego była, a przecież wiele z nich to tak naprawdę wieloodcinkowe serie. Niestety nawet mimo tego bogactwa w drugiej połowie lat 90. Dungeon crawlery zaczęły powoli znikać i ustępować miejsca zyskującym na popularności izometrycznym RPGom spod znaku Baldur's Gate czy super efektownym, dynamicznym hack and slashom z Diablo na czele. Niewielu graczom chciało się godzinami przedzierać przez super rozbudowane lochy, rozwiązywać trudne zagadki i samemu rysować sobie w zeszycie mapy. I choć przez lata pojawiały się pojedyncze rodzynki nawiązujące do dungeon crawlowego dziedzictwa, jak choćby świetny Arx Fatalis, to tak naprawdę gatunek ten był do niedawna absolutnie zapomniany. Coś drgnęło w okolicy roku 2012, kiedy to wyszedł pierwszy wyśmienity Legend of Grimrock, a parę lat później jego jeszcze lepszy sequel oraz inny współczesny, wybitny przedstawiciel tego gatunku w postaci czwartej części The Bard's Tale. W międzyczasie gdzieś tam przewinęła się jeszcze m.in. bardzo fajna Operencia The Stolen Sun czy The Quest, ale to naprawdę jaskółki, które wiosnę nie uczyniły i w ostatnich latach znów mocno w tym temacie ucichło. I tak wielki renesans gatunku niestety nigdy nie nadszedł, choć bardzo na niego w głębi duszy liczyłem. Może jeszcze się doczekam. Oby, dajcie znać, co myślicie. Przy okazji, jeśli nigdy nie mieliście szansy zmierzyć się z tym typem gier, albo tak samo jak ja mocno do niego tęsknicie, szukając czegoś bardziej współczesnego, to koniecznie musicie spróbować wspomnianego przed chwilą The Bard's Tale 4 Burrows Deep, który to może pochwalić się świetną grafiką, genialnymi zagadkami i przede wszystkim arcymiodną walką. A co jeszcze lepsze, na stronie partnera kanału w sklepie Instant Gaming zgarniecie tę grę z ponad 90% zniżką, co oznacza tyle, że zapłacicie trochę ponad dychę za tę wyjątkowo dobrą produkcję. Link podrzucam wam w opisie, bo ze wszech miar warto. Tym bardziej, że Instant Gaming jest normalnym sklepem i oferuje wyłącznie legalne klucze w bardzo dobrych cenach. Przy okazji koniecznie przejrzyjcie sobie ich pozostałą ofertę i na pewno znajdziecie tam coś dla siebie ciekawego, co można by było dorzucić do opowieści Barda. Ze swojej strony polecę choćby cudowny Age of Mythology Retold, a idąc RPGowym tropem drugą część genialnego Octopath Travelera. Obie oczywiście w promocji. Za wszystko można zaś zapłacić m.in. blikiem. Bardzo polecam.
Po RPG-ach przyszła pora na coś dużo luźniejszego, w co myślę, że wielu z nas zagrywało się głównie w latach 90., czyli pinballe. I chyba jakoś specjalnie nie muszę tłumaczyć tematu, bo na pewno wiecie, że chodzi o komputerowe wersje flipperów, czyli zabawy, w której przy pomocy łapek odbijamy toczącą się po specjalnym stole kulkę, zdobywając punkty. Niby proste i nie ma w tym miejsca na jakieś bardzo kreatywne pomysły, a jednak zalew tytułów, jakie w tym gatunku pojawiły się na PC-tach w latach 90., udowadniał coś zupełnie przeciwnego. Wbrew pozorom nie jest to wszystko takie proste, bo i w pinballach nie chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby stół ładnie wyglądał, czy miał atrakcyjny temat. Ba, nie chodzi też jedynie o poziom zaawansowania rozgrywki, dostępnych w jej trakcie misji czy sposobów zdobywania punktów. Te rzeczy były oczywiście bardzo ważne, ale jednym z najważniejszych elementów komputerowych pinballi, który ogromnie wpływał na przyjemność płynącą z gry lub jej brak, była i jest fizyka poruszania się kulki, która na przestrzeni parunastu dobrych lat rozwoju gatunku ewoluowała od dość mocno siermiężnej, znanej z pinballi lat 80. do mocno realistycznej, znanej choćby z kultowego Pro Pinball Time Shock czy bardziej współczesnych produkcji. Czegokolwiek by po pinballach, czy też z angielska pinballach nie oczekiwać, było ich naprawdę zatrzęsienie. Do tego stopnia, że swojego własnego pinballa dostał system Windows w postaci okrojonej wersji Full Tilt Pinball, zawierającej stół Space Cadet, od którego to aplikacja przejęła też nazwę. Jeśli mieliście kiedykolwiek do czynienia z Windowsem XP i paroma wcześniejszymi, to na pewno choć raz zdarzyło wam się w kosmicznego kadeta zagrać, mimo że oczywiście nie jest to najwybitniejszy przedstawiciel gatunku. Do tych zaliczyłbym zaś na pewno Pinball Fantasies i Illusions z ich genialnymi stołami i świetnymi efektami audio-wideo, Epic Pinball z nieco bardziej, nazwijmy to, dorosłym zestawem stołów i udaną fizyką, a także serię stołów Pro Pinball ze wspomnianym wcześniej Time Shockiem czy Fantastic Journey na czele, bo to zwyczajnie genialne flipery z mnóstwem ciekawych misji i opcji na kombosy. Oraz chyba moją ukochaną, choć bardzo kontrowersyjną serię, czyli 3D Ultra Pinball, która całkowicie wywraca ideę klasycznych stołów do góry nogami, dodając elementy, które nie mogłyby fizycznie w takowych wystąpić i zarzucając graczy efektami, modyfikacjami wyglądu i zasad, wszystko w trakcie gry. Genialna rzecz. A to oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej. Pinballe były szalenie popularne z dwóch powodów. Po pierwsze, niewielu z nas, a nad Wisłą to już w ogóle, mogło pozwolić sobie, żeby często obcować z prawdziwymi maszynami, wobec czego komputerowe wersje były genialną alternatywą. A po drugie, pinballe to świetne tytuły na krótkie posiedzenia, na chwilę relaksu przed monitorem, pomiędzy większymi grami czy też pracą. Do dziś tego aspektu chyba najbardziej mi brakuje i wielka szkoda, że nie przetrwały one próby czasu. Brak rozwoju i innowacji, ewolucja gier generalnie i coraz mniejsze zainteresowanie graczy wychodzeniem do prawdziwych salonów stały się gwoździem do trumny całego gatunku. I choć dziś zdarzają się jeszcze szaleńcy próbujący coś nowego z niego wykrzesać, czego efektem jest choćby Pinball FX3 czy gra, którą szczególnie wam polecam w postaci Demon's Tilt, to nie da się ukryć, że pinballe szorują dziś po dnie popularności w świecie gier komputerowych i nic nie wskazuje na to, żeby miało się to zmienić. Niestety. Podobnie zresztą sprawa ma się w przypadku kolejnej kategorii, czyli gier sportowych. No dobra, i teraz mógłby ktoś powiedzieć, ale o jakim wymieraniu ja mówię, jeśli dookoła pełno jest gier sportowych w postaci kolejnych NBA-ów, FIFA, NHL-ów i innych Maddenów. I tutaj szybko odpowiadam, że nie o takie sportowe gry mi chodzi. Mam na myśli gry w większości multisportowe, popularne niegdyś olimpiady i inne produkcje z mocno arkadowym, wręcz imprezowym zacięciem, które pozwalały zmierzyć się z komputerem czy żywym przeciwnikiem w innych niż piłka nożna czy koszykówka dyscyplinach. I mówimy tutaj zarówno o poważnych sportach olimpijskich, jak biegi, skoki narciarskie czy kolarstwo, ale też w zależności od tytułu o dużo bardziej egzotycznych typu jazda na BMX-ie czy frisbee. Ich cechą wspólną było głównie to, że choć każda dyscyplina miała nieco inne zasady i mechaniki rządzące rozgrywką, to często, szczególnie w początkowych etapach funkcjonowania tego gatunku, rozgrywka ograniczała się do napierdzielania w ten czy inny sposób w klawisz spacji czy enteru. Serio, po paru sesjach w niewinnie wyglądającą olimpiadę klawiatura nierzadko błagała o ratunek, a czasem wręcz natychmiastowo nadawała się do wymiany. Piękna sprawa. Przechodząc natomiast do konkretnych tytułów, nie można tutaj nie wspomnieć o Summer i Winter Games od Epyxa, które to kompilacje przez lata stanowiły wzór tego, jak tego typu gry robić. Różnorodne, acz prościutkie minigierki, szczątkowa grafika, banalne sterowanie i wylewające się z ekranu tony miodności sprawiły, że na przełomie lat 80. i 90. gracze oszaleli na punkcie podobnych produkcji. Zresztą sam Epyx po sukcesie pierwszej serii powtórzył go raz jeszcze parę lat później, wypuszczając bliźniaczą, choć bardziej dopracowaną linię pod tytułem The Games, z edycją zimową i letnią. Poza tym warte wzmianki są też na pewno California Games, oferujące mocno alternatywny zestaw dyscyplin, czy moje ukochane Summer i Winter Olympic Challenge, ze szczególnym wskazaniem na tę pierwszą, która moim zdaniem stanowi szczytowe osiągnięcie całego podgatunku i w której utopiłem przez te wszystkie lata od premiery niezliczone ilości godzin. Zresztą do dzisiaj zdarza mi się zagrać i porywalizować trochę ze swoimi własnymi rekordami sprzed lat. I tutaj warto też na pewno wspomnieć tytuły pojawiające się przy okazji kolejnych prawdziwych olimpiad w postaci Sydney 2000 czy ostatniej tego typu produkcji, w którą naprawdę dużo grałem, czyli Beijing 2008.
No może poza serią Mario i Sonic Olympic Games, ale to na konsolę, więc się nie liczy. Nie są to może jakieś wybitne twory, ale zawsze bardzo dobrze się przy nich bawiłem, szczególnie na żywo z rodziną czy znajomymi. Zresztą jeśli odrzucić kryterium wielu dyscyplin, to do tej kategorii można też spokojnie dorzucić przecież Deluxe Sky Jump czy skoki narciarskie powszechnie zwane Małyszem, ukazujące się od początku lat 2000, na punkcie których wszyscy przecież kiedyś oszaleliśmy. I przez lata co prawda pojawiały się jakieś pojedyncze produkcje tego rodzaju, szczególnie przy okazji dużych imprez, choćby kolejne oficjalne gry kolejnych olimpiad aż po Tokio, ale raczej traktowałbym je jako ciekawostkę. Prawda jest taka, że dziś na komputerach ze świecą szukać świetnych arkadowych gier sportowych, a jeśli już jakieś się pojawią, jak na przykład super miodny OlliOlli World, genialny Lonely Mountains Downhill czy solidne Winter Games 2023, to są to tylko wyjątki potwierdzające smutną prawdę, że gatunek umarł śmiercią naturalną. Zakładam, że głównie w związku ze wzrostem popularności sportowych gier drużynowych i generalnie przez mniejsze zainteresowanie sportami spoza głównego, nazwijmy to telewizyjnego nurtu. Wielka szkoda. Kolejny gatunek, o którym chciałbym tutaj dzisiaj powiedzieć, to tak naprawdę podgatunek, z którego istnienia wielu z Was mogło w ogóle nie zdawać sobie sprawy. Zresztą sam nie wiem do końca, czy coś takiego w ogóle funkcjonuje jako osobna kategoria, czy to po prostu moja nazwa na jeden z moich ulubionych podtypów gier, jakie wychodziły głównie w epoce MS-DOS. I mam tutaj na myśli generalnie strategie, głównie turowe, których mniej lub bardziej istotną częścią były różnego rodzaju z pozoru niepasujące elementy zręcznościowe. Choć nie tylko. Za przykład tego, o co mi chodzi, weźmy choćby najbardziej popularną grę tego typu, czyli kultowego Defender of the Crown. Z jednej strony trzeba zarządzać tam zasobami i terytoriami, z drugiej wykazać się zręcznością w licznych minigierkach typu oblężenia, pojedynki czy turnieje rycerskie. I choć z dzisiejszej perspektywy wydaje się to trochę bez sensu, to naprawdę fajnie działało. Było to super klimatyczne i pozwalało przełamać nieco monotonię rozgrywki, z jaką wczesne strategie musiały się często mierzyć. No i na szczęście większość z nich była też tak zaprojektowana, że bycie kiepskim w walce nie przekreślało skrupulatnie budowanych planów strategicznych. Oprócz Defender of the Crown zaliczyć można też tutaj na pewno znaną głównie z Amigi North and South, gdzie z widoku strategicznego od czasu do czasu skaczemy do sekwencji typowo zręcznościowych w trakcie przejmowania fortów czy pociągów. No i nie mógłbym też zapomnieć o moim ukochanym Centurionie, w którym z jednej strony zarządzamy Cesarstwem Rzymskim i jego podbojami, m.in. tocząc świetne taktyczne bitwy z wrogami, a z drugiej musimy wykazać się zręcznością w walkach gladiatorów czy powożeniu rydwanami. Poza tym była też na przykład oparta o prozę Tolkiena gra Riders of Rohan, w której poza elementami strategii pojawiały się minigierki w postaci pojedynków z orkami czy strzelania z łuku. Tak samo zresztą jak w przypadku nieco późniejszego Conqueror Anno Domini 1086, gdzie zarządzanie królestwem uzupełnione jest m.in. pierwszoosobowymi pojedynkami rycerzy.
A do tego dorzućcie choćby klasyczne Sword of the Samurai, parę innych strategii od Koei, czy z małym przymrużeniem oka Sid Meierowskie Pirates, a otrzymacie obraz całkiem popularnej odnogi gier strategicznych, których dziś już po prostu nie uświadczycie. Powody tego stanu rzeczy są dość oczywiste i rozdzielenie strategii od zręczności było jedyną sensowną ewolucją. Głównie z tego powodu, że niewielu graczy jest przecież równie dobrych zarówno w jednym, jak i drugim aspekcie, a minigierki mogły zwyczajnie wytrącać z rytmu skupionego domorosłego stratega. Wielka szkoda, że na dłuższą metę nie miało to szans powodzenia, ale na szczęście możemy bez problemu wracać do tych staroci, co też całkiem często czynię. Naprawdę długo się zastanawiałem, czy istnieje jakiś współczesny przedstawiciel tego nurtu i niestety nie udało mi się niczego skojarzyć. Oczywiście, że można by podciągnąć tutaj serię Mount and Blade czy Total War, ale są to mimo wszystko dość odległe skojarzenia. Jeśli o czymś zapomniałem, czegoś nie znam, a coś przychodzi wam do głowy, to koniecznie napiszcie. No dobra, do końca materiału jeszcze dwa gatunki, jest to więc najlepsza pora, żeby przypomnieć wam, jak ważne jest wasze wsparcie dla rozwoju tego kanału. Każdy wasz like, każdy komentarz i każda kolejna subskrypcja są dla mnie przepotężnym kopem motywacyjnym do pracy nad kolejnymi, jak najlepszymi filmami dla was. Nie ukrywam, że cieszyłbym się jak dziki, gdyby udało się do końca roku wbić 10 tysięcy subów i wszystko jest oczywiście w waszych rękach. A jeśli dodatkowo zdecydujecie się wesprzeć mnie wirtualną kawą na Buy Coffee 2, tak jak zrobiła to dotąd cała masa wyświetlających się właśnie na ekranie ludzi, to w ogóle będę przeszczęśliwy. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Każda złotówka idzie na rozwój kanału i mam nadzieję, że już da się to zauważyć, choć główne inwestycje jeszcze przede mną. W każdym razie wielkie, wielkie dzięki, a teraz lećmy już dalej. Symulatory kosmiczne zwane Space Simami to kolejny gatunek, o którym chciałbym dzisiaj opowiedzieć, bo jego reprezentacja na rynku dość drastycznie się przez lata skurczyła. I nie mówię tutaj raczej o prostych strzelankach z elementami latania statkami czy eksploracji kosmosu, jak w przypadku Everspace'a, No Man's Sky czy Chorus, ale rasowych, rozbudowanych symulatorach z głęboką mechaniką sterowania statkiem i często przepotężną, epicką, space operową fabułą. Był czas, kiedy rządziły one moim blaszakiem i każdą wolną chwilę spędzałem w kosmosie, a serie takie jak Wing Commander, X-Wing czy Free Space na zawsze wdarły się do mojego osobistego katalogu najlepszych marek komputerowych i co najważniejsze, nie tylko do mojego. Było nas zdecydowanie więcej. Bo i któż po zagraniu nie zafascynowałby się Wing Commanderem, którego przedstawiona w filmowy sposób fabuła zrywała papcie przecież nie tylko z racji zatrudnienia plejady hollywoodzkich gwiazd. Trójka to zresztą do dzisiaj moim zdaniem najważniejsza gra tego gatunku. A idąc dalej, któż nie zachwyciłby się kosmicznymi pojedynkami X-Wingów i TIE Fighterów w serii rewelacyjnych symulatorów, które to było jednymi z pierwszych naprawdę wielkich gwiezdnowojennych produkcji. I mógłbym tak pewnie wymieniać długo. Świetny Privateer, dużo późniejszy Star Lancer, Freelancer, Czy mój ukochany Free Space 2 przede wszystkim, to kwintesencja genialnej gry tego typu. Ze złożonym systemem zarządzania statkiem, jego osłonami, silnikami i uzbrojeniem, z przeepicką, wciągającą i rozbudowaną fabułą i rewelacyjnymi, potężnymi bitwami kosmicznymi, podczas których w zabójczym tańcu splatają się wielkie gwiezdne krążowniki, mniejsze niszczyciele i miniaturowe myśliwce. No przeuwielbiam. I jednocześnie okropnie żałuję, że gatunek poszedł bardziej w kierunku prostszych, szybszych i łatwiejszych do opanowania strzelanek, które idąc z duchem czasu zwyczajnie pogrzebały obarczone wysokim progiem wejścia Space Simy. I co prawda, jak prawie zawsze, znajdą się oczywiście rodzynki w postaci świetnego, wydanego dekadę temu Elite Dangerous, ale to tylko kropla w morzu w stosunku do popularności, jaką cieszyły się te tytuły na przełomie lat 90. i 2000. Próby wskrzeszenia wciąż się co prawda zdarzają, ale jak dotąd spalają na panewce, a rzeczy takie jak Spaceborne czy Starpoint Gemini słusznie lądują na śmietniku historii. Ratunkiem i mesjaszem, na którego wszyscy czekali, oczywiście miał być Star Citizen, ale chyba wszyscy już wiemy, że nie będzie. Pozostaje czekać dalej. Okej, pora na ostatni już dzisiaj podgatunek, za którym niesamowicie tęsknię, a mianowicie widziane z góry lub z widokiem izometrycznym arkadowe gry wyścigowe. Jeśli zdarzyło wam się grać na Pegasusie w Micro Machines, to doskonale wiecie, o co chodzi. Czysta rozrywka, szybkość, dynamika, fajne różnorodne trasy, jakieś power-upy, znajdźki czy przeszkadzajki, plus obowiązkowa opcja lokalnej gry wieloosobowej. No mnóstwo się tego swego czasu zalęgło na moim komputerze. Począwszy od wspomnianego przed chwilą Micro Machines, która to gra ma bardzo fajnie działający dosowy port, o którym niestety niewiele osób wie, poprzez całą masę innych produkcji, z których na pewno warto tutaj wspomnieć kilka. Po pierwsze, Death Rally. To debiutanckie dzieło odpowiedzialnych za Maxa Payne'a czy Alana Wake'a Remedy Entertainment. Trochę Mad Maxowy klimat, uzbrojone i opancerzone auta plus możliwość ich modyfikacji między wyścigami spowodowały, że tytuł ten ma gdzieniegdzie status kultowego. Tak samo zresztą jak kolejny hicior w postaci Ignition, widziana z góry trójwymiarowa gra charakteryzująca się sporą różnorodnością pojazdów i świetnymi zakręconymi trasami, na której punkcie kiedyś po prostu oszalałem. Dorzućcie do tego kreskówkowy, znany wam być może z CD Action Motor Mash, blizzardowski, wydany na PC wiele lat po premierze Rock'n'Roll Racing, rodzime, prościutkie, acz niesamowicie sympatyczne autka, Slicks and Slide, czy choćby super miodny Mashed z 2004 roku. No i liczbowo robi się naprawdę poważnie, a przecież gier tego typu po drodze było dużo, dużo więcej. Ich fenomen łatwo wytłumaczyć. Proste zasady, zerowy próg wejścia, krótka, emocjonująca zabawa i opcja gry wspólnie ze znajomymi przed jednym komputerem robiły robotę. Niestety na dłuższą metę nawet arkadowe wyścigi, jak wszystko inne, poszły w kierunku hiperrealistycznej grafiki, przeszły na widok z kabiny albo tyłu auta, odsyłając wyścigi z górną perspektywą na giereczkowe, niezasłużone cmentarzysko. I choć bardzo dobre gry w tym gatunku pojawiają się do dzisiaj, weźmy na przykład taki chociażby Circuit Superstars czy Toybox Turbos, to trudno oczekiwać, żeby raz jeszcze wbiły one na gamingowe salony. I wielka szkoda. No dobrze, i to by było na tyle, choć oczywiście nie wyczerpuję to tematu wymarłych gatunków, bo zgodnie z tym, co powiedziałem na wstępie, skupiłem się tutaj tylko i wyłącznie na tych, za którymi sam najbardziej tęsknię. Jeśli jednak chcielibyście posłuchać więcej o, nie wiem, przygodówkach FMV, interaktywnych filmach, o strategiach wojennych wywodzących się z planszówek, symulatorach lotniczych, pecetowych rail shooterach, top-down shooterach, shoot'em upach i jeszcze paru innych, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Koniecznie też napiszcie, za jakimi gatunkami sami najbardziej tęsknicie i jakiego typu gier najbardziej wam dzisiaj brakuje. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia w następnym filmie, trzymajcie się, cześć!